A pani von der Leyen nie jest królową Europy. Ta debata zamieniła się w sąd nad Węgrami, nad rządem węgierskim wybranym w demokratycznych wyborach przez suwerenny naród węgierski.
Proszę Państwa, ja nie wiem, jaki to jest człowiek, to Państwo mają taką wiedzę, ja takiej wiedzy nie mam. Proszę naprawdę nie traktować zwykłej czynności, jaką jest przechodzenia do sali sejmowej jaką konferencję prasową.
Chciałem podziękować panu ministrowi, bo to jest jego pomysł.
Nie tylko pokazowa zagroda żubrów, ale Centrum Edukacji Ekologicznej. Do książki gratuluję księdzu proboszczowi.
Dziękuję.
Słynna i znana Państwu dobrze oborowa, a więc Beata Szydło znów dała popis głupoty, tym razem na forum Parlamentu Europejskiego, gdzie krytykowała tych, którzy krytykują Orbana.
Ta debata zamieniła się w sąd nad Węgrami, nad rządem węgierskim wybranym w demokratycznych wyborach przez suwerenny naród węgierski.
Teraz uwaga. Zdaniem Beaty Szydło rząd węgierski został wybrany w demokratycznych w pełni wyborach. Jest to wolne państwo, gdzie media mogą swobodnie funkcjonować i plucie na Węgry jest pluciem na praworządność. Także dzisiaj pokażemy Państwu ucieczkę Jarosława Kaczyńskiego galopem, takim wręcz kłusem biega po Sejmie i twierdzi, że nie można zadawać mu na korytarzu pytań, bo jest to traktowanie spaceru jak konferencję prasową. Dodał też, że zupełnie nie zna Mejzy. No to na koniec farma żubrów Michała Wosia. Nie, to nie fake news, nie, to też nie moje przejęzyczenie. To prawda. Michał Woś po to, by zyskać elektorat na południowym wschodzie Polski, otworzył gawiedzi farmę żubrów. Problem w tym, że są żubry, farma jest, książki rozdano, proboszcz dostał dwieście tysięcy złotych czeku, no ale nie ma jak tych żubrów utrzymać, bo skończyły się pieniądze wraz z odejściem Wosia. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. No dobrze, nie będzie śmiesznie, będzie żałośnie, ale też niebezpiecznie. Beata Szydło znów bryluje w Brukseli. W miejscu, gdzie każdy polityk powinien walczyć o to, co najlepsze dla swojego narodu, Beata Szydło robi to, co najgorsze dla jej narodu, czyli dla nas, dla Polski. Oczeki- oczywiście nie ma co oczekiwać od nich, że będą robili coś dla osób, które nie głosowały na PiS. Jednak no, można by się spodziewać, że chełpienie się czy chwalenie państwa otwarcie sympatyzującego z Putinem wychodzi poza wszelkie ramy cywilizowanej dyskusji. O debacie już nie wspomnę. Beata Szydło obruszyła się i zaatakowała Ursulę von der Leyen, dlatego że ta po prostu powiedziała kilka słów prawdy na temat zbrodniczych Węgier Orbana.
Dlatego zbrodniczych, bo dorżnęli wolne media, bo upaństwowili, upartyjnili niezależne telewizje, domykając ostatnią wolną rozgłośnię radiową. Bo na ulicach Budapesztu regularnie maszerują prorosyjskie marsze, bo to Orban twierdzi, że koniec wojny możliwy jest tylko wtedy, gdy Ukraińcom Europa nie będzie przesyłała broni. Bo w końcu Orban jest kimś, kto upolitycznił jak Ziobro sądy. Bo Orban jest temu, któremu się udało, a Szydło reprezentuje front, któremu się nie udało dzięki wyborom piętnastego października. Zamiast dyskutować o Polsce, o pieniądzach dla powodzian, Szydło woli bronić kolegi Putina.
To miała być debata na temat priorytetów prezydencji węgierskiej, bardzo ważnych spraw. Mieliśmy mówić o gospodarce, o bezpieczeństwie, o pracy dla ludzi, o tym, co dzisiaj jest najważniejsze dla Europejczyków. Tymczasem ta debata zamieniła się w sąd nad Węgrami, nad rządem węgierskim wybranym w demokratycznych wyborach przez suwerenny naród węgierski. Pani von der Leyen wygłosiła skandaliczne wystąpienie. Nikt nie dał jej uprawnień do recenzowania niezależnych rządów suwerennych państw. I chcę jej przypomnieć, że Unia Europejska składa się z suwerennych państw, a pani von der Leyen nie jest królową Europy. I chcę też powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Mówicie dużo państwo o demokracji, mówicie dużo o praworządności, ale jak wy ją rozumiecie? Wtedy, kiedy rządzą wasi kumple, wasi koledzy, to jest demokratycznie i praworządnie. Zobaczcie, co dzieje się w tej chwili w Polsce. Praworządność jest łamana na każdym kroku. Rozmawiacie o tym? Przeszkadza wam to? Nie, dlatego że polskim premierem jest w tej chwili wasz kolega Donald Tusk.
No, domniemuję, że na początku pewnie Państwo pomyśleliście, no gdzie oborowa? Pan Adam chyba dzisiaj żartuje. Niemożliwe, żeby ktoś wyszedł i przed kilkoma milionami Polek i Polaków, Europejczyków pokazywał, że po prostu nie ma fundamentalnej wiedzy na temat tego, po prostu czym jest przyzwoitość, więc jest człowiekiem amoralnym. Szanowni Państwo, no uświadommy sobie, że to łączenie PiSu, pokazując i czytając chociażby książki Tomka Piątka, nie jest tylko jakimś zbitkiem słów. Jest to naturalna konsekwencja polityki PiSu, PiSu, który podaje rękę kolegom Władimira na urodzinach jednego z kolegów Andrzeja Dudy. Jest to partia, która na forum międzynarodowym lobbuje za tym, by uznawać Węgry za ostoję demokracji. Problem w tym, że dzieje się to ze szkodą nie tylko dla otumanionych wyborców PiSu, ale dla całego kraju, dla wszystkich Polaków. A jak Państwo oceniacie mistrzowskie show Oborowej? Liczę na sporo komentarzy w tej kwestii. Temat numer dwa dzisiaj to Jarosław Kaczyński przywitany w Sejmie, tym razem przez dziennikarzy, którzy mieli bardzo proste pytanie po tym, gdy Mejza ujawnił, że w jego domu była policja, która mierzyła mieszkanie, które pisał, ale którego część pominął w oświadczeniu majątkowym. Nagle ten, który Mejzę na listę PiS wsadził, twierdzi, że nie zna takiego człowieka. Czyli prezes, który po kolei ustalał miejsca na listach PiS, nie pamięta osoby, której dał szansę na to, by dostała immunitet. Przypomnijmy, że dzieje się to kilka dni później, po tym, gdy do domu Mejzy wchodzą funkcjonariusze, no i pytają, dlaczego w oświadczeniu jest tylko jedna część nieruchomości, a nie ma jej całej. Dodajmy też, że dzieje się to w chwili, kiedy Sejm będzie uchylał immunitet Mejzie, po to, by mógł odpowiedzieć za oszustwa. No, widocznie ten uziom starczy u Jarosława, czy amnezja ewidentnie postępują.
Proszę Państwa, ja nie wiem, jaki to jest człowiek, to Państwo mają taką wiedzę, ja takiej wiedzy nie mam.
Ale kto?
Dziękuję bardzo.
Pan Łukasz Mejza?
A pan, panie prezesie, nie żałuje, że zaprosił na listę kogoś takiego jak Łukasz Mejza?
Proszę Państwa, proszę naprawdę nie traktować zwykłej czynności, jakim jest przechodzenia do sali sejmowej jako konferencji prasowej. Bo to nie jest konferencja prasowa.
No, jeszcze szokujące było to, tak z mojej perspektywy kogoś, kto w tym Sejmie z mikrofonem latał przez kilka dobrych miesięcy i lat, jest to, że facet oficjalnym tekstem mówi, że, czy w ogóle wyznacza, to jest hit, że wyznacza jakiś nowy standard, próbuje dokonywać oceny pracy dziennikarzy, których po prostu poucza jak tych pachołków PiS na szachownicy, czy tych słupków, których można przesunąć z partii A do partii B, jak mają pracować. Będzie mówił, że jemu, prezesowi, nie wolno zadawać na korytarzu pytań, dlatego że nie jest to konferencja prasowa. Chłopie, stuknij się w ten zakuty łeb i zrozum w końcu, że twoje standardy dobiegły końca. Skończył się czas, kiedy mogłeś wychodzić jak gdyby nigdy nic tylnym wejściem jak baron czy jak panicz pisowski, stawiając się nad zwykłymi ludźmi. Jesteś jednym z posłów. Jeszcze jesteś tym posłem. Temat numer trzy dzisiaj to farma żubrów Wosia.
Ja też myślałem, że niczym mnie już nie zaskoczą. W sumie też myślałem, że koniec rządów PiSu nieco utrudni nam pracę. Jednak skala bezprawia jest na tyle duża, że jak widzicie Państwo, mamy aż dwa odcinki dziennie. Więcej, skala głupoty, tego debilizmu, infantylizmu, kretyństwa, zidiocenia jest na tyle duża, że wpadli na kolejny genialny plan. Plan na to, jak przekonać te wiejskie gospodynie od ekspresów do kawy i garnków, jak przekonać tą gawieć sprzed sklepów monopolowych, która chciałaby głosować na suwerenną Polskę, no ale nie ma żadnej fundacji, nie mają żadnego koła, więc na pieniądze nie mogą liczyć. No więc co? dwieście tysięcy dla lokalnego proboszcza, do ekologów, do lasów państwowych i budujemy. No ale co budujemy? Budujemy farmę żubrów.
Żubr występuje w puszczy i będzie można dodać Raciborskiej.
Chciałem podziękować panu ministrowi, bo to jest jego pomysł.
Nie tylko pokazowa zagroda żubrów, ale Centrum Edukacji Ekologicznej. Dzisiaj jest ten historyczny dzień.
Wyszedł byk podskok.
Jaki pan miał wpływ na zatrudnienie tam dyrektora biura poselskiego pana Szymona Szrota?
Żaden wpływ. Jego oferta była najlepsza.
Zagroda jeszcze była w trakcie budowy, czyli otworzono plac budowy.
Czasami mówiliśmy, że to jest taki książę raciborski.
Chciałem przekazać takiego żubra.
Możnowładca, który dogląda poddanych.
Serdecznie gratuluję tu książki. Gratuluję księdzu proboszczowi.
Dziękuję.
Czy takie nadleśnictwo, które jest deficytowe, stać na taką inwestycję?
Oczywiście, że nas nie stać, bo bez dotacji nie utrzymamy tego.
To są decyzje poza moimi kompetencjami. Ja tych decyzji nie podejmowałem.
No i po więcej zachęcam Państwa do tego, by obejrzeć materiał na antenie T V N dwadzieścia cztery kropka P L, już teraz dostępny w aplikacji T V N Go. Tam też Państwa odsyłam. Dużo o tym też piszemy w magazynie naszym checkpress kropka p l. Szeroko opisujemy tą sprawę, wyjaśniamy na podstawie faktów i liczb, o co tam naprawdę dokładnie chodziło. Przykre na koniec tak dodam, że jest, jest to najbardziej, że, że to się wszystko odbywa ze szkodą dla niczemu niewinnych, chronionych zwierząt, bo nie ma co z nimi zrobić, gdyż no ciężko utrzymywać nie prosperujący dobrze biznes, no bo to jednak jakiś jest biznes. Ciężko dopłacać do czegoś, co jest zbędne z perspektywy i ochrony gatunków tych żubrów, a co powstało tylko dlatego, by wesprzeć tego patusa suwerennej Polski. No, myślę, że tu również zachęcam Państwa do tego, by to skomentować, choć to komentuje się samo, po prostu śmiechem i pukaniem się w głowę, no bo jak inaczej racjonalnie podejść do tak alogicznego, irracjonalnego pomysłu Jak kupienie wyborców farmą dla żubrów. No, no stawiam trzy kropki. Może Państwo jakoś mnie oświecicie w komentarzach. Liczę na to, zachęcam. Oczywiście na większość z nich postaram się jak najszybciej do weekendu odpisać. Na koniec zachęcam do tego, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Dzięki Państwa subskrypcjom my nadal go rozwijamy. A Państwo jesteście z głupotą PiS i suwerennej Polski codziennie na bieżąco, pozwalając nam tworzyć archiwum bezprawia PiS Mafii. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.